Hej, cześć, widzowie, witam was wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. W dzisiejszym, widzowie, odcinku wam pokażę, jak grać w grę BeamNG Drive. <laughs> Tak, otóż tak. Więc teraz tak, jeśli zacznijmy sobie może od tego repozytorium, bo jeśli chcecie mieć więcej aut albo więcej map, to stąd możecie pobrać mody, a jeśli chcecie jakiś mod pobrać, to klikacie na ten plus oraz możecie też te modyfikacje pobierać je też ze strony modami, z modami, ale jak instalować te modyfikacje ze strony, to wam pokażę, widzowie, jak wbijemy 100 subskrypcji, a już bardzo mało brakuje, więc subskrybuj. I teraz tak, tutaj jak klikniecie wjazd dowolna, to możecie sobie to jeździcie, to sobie po prostu jeździć autem i robicie, co chcecie. Tutaj macie kampanię, scenariusze, tutaj macie próbę czasową, że jeździcie autem na czas, na czas. Tutaj macie garaż. Jak w to klikniecie, to możecie zmieniać wygląd waszych samochodów. A tutaj macie trasy autobusowe, gdzie sobie jeździcie autobusem, rozwozicie ludzi. Tutaj jeździcie autem po takiej neonowej drodze. Tutaj budujecie jakieś trasy. To jest tryb kariery jak w niego w niego grać, to o nim może tam też kiedyś wspomnę. A tutaj macie statystyki, ale ja wam pokażę, jak grać w tą jazdę dowolną, ale jak będziecie umieć tą jazdę dowolną, to resztę chyba raczej też będziecie znać. Okej, więc tutaj teraz macie różne mapy i mapy, na przykład ta mapa Car Jump Arena, ona jest ściągnięta, jest ściągnięta, ale to ma mapę ma każdy. Klikacie sobie na umieść tutaj i czekacie, aż wam się załaduje. A więc no widzowie, kiedy się już mapa wczytała, to teraz autem sobie jeździcie strzałkami, a jeżeli chcecie zahamować hamulcem ręcznym, to przytrzymujecie spację, oj, oj, oj. No, o, proszę bardzo, proszę bardzo. I jak sami widzicie, auto się zatrzymało. A jeżeli chcecie w waszym aucie zmienić kamerę, to klikacie na C. O i proszę bardzo, jest kamera tutaj, no. Jest kamera z pierwszej osoby, jest też taka i ta, i taka. I taka, a jeżeli chcecie wyjść z auta, to klikacie na F. O, jak widzicie, jestem tutaj, chodzę sobie no, chodzę sobie postacią, chodzę sobie postacią, tutaj mogę jeszcze, ej, co się stało? Oj, coś mi się tutaj stało, aha, dobra, nieważne, <laughs> on nic tak. No, a jeśli, co się stało? A jeśli chcecie, Chcecie wrócić do auta, to klikacie na F i znowu jest w aucie. A jeżeli chcecie, aby tu jeździło więcej aut, klikacie na Escape, pojawi wam się takie coś jak menu kołowe, to tutaj sobie możecie wybierać, co chcecie. Tutaj sobie teraz klikacie na AI i tutaj teraz macie AI i tutaj teraz klikacie na to ruch drogowy i tutaj teraz <laughs> macie czyjeś, teraz możecie sobie wybrać, czy mają jeździć normalne auta, czy policja. Ja wybiorę, ja widzowie wybiorę normalne auta. No, okej, widzowie. A jak wam się już te auta wczytały, to teraz widzowie, jak sami widzieliście w tamto auto sobie walnąłem i a jeżeli widzowie chcecie, a jeżeli wasze auto jest zepsute, te, to, te, te, to żeby je naprawić, to klikacie na R i wasze auto zostaje naprawione i jesteście w miejscu, w którym zaczęliście grę, a jeżeli chcecie to miejsce zmienić, to jedziecie sobie w miejsce, w które chcecie, aby to wasze auto się pojawi, się, wiecie, że jak klikniecie w R i jeżeli chcecie zmienić to miejsce, w którym to wasze auto ma się pojawiać, jak klikniecie R, to sobie w to miejsce, w to miejsce jedziecie. Ja chcę, aby to auto pojawiało się tu. Klikacie sobie na Ctrl, a następnie na R. A i proszę bardzo. I proszę bardzo, bardzo, jak teraz widzowie.
Jak teraz, widzowie, sobie na przykład sobie gdzieś pojadę i się autem rozbiję, kliknę na R, oto proszę bardzo, odrodziłem się w tym miejscu. A jeżeli chcecie waszym autem latać, to klikacie na Shift i F8. O i teraz widzowie sobie sterujecie WASD i a jeżeli chcecie szybciej lecieć, to przytrzymujecie Shift. O i teraz mogę sobie polecieć w jakieś miejsce. Na przykład na ten dach. Klikacie na F7. A i proszę bardzo, jak widzicie, moje auto się tutaj się pojawiło. A jeżeli chcecie wasze auto zmienić, to tak samo klikacie na Escape, później na pojazdy, po czym o i tutaj, widzowie, jak widzicie, pojawiają wam się różne auta. Ja mam akurat parę aut pobranych, na przykład to Bugatti Veyron, to Lambo, to i to auto. To są auta z modów, ale to auto ma każdy. I jak już sobie wybraliśmy auto, jak chcemy mieć, klikamy na nie. O i tutaj teraz mamy różne, no, różne warianty tego auta. I ja chcę to, to mi się podoba. I tam później nie klikamy na umieść nowy albo na zastąp obecny. A i proszę bardzo, i proszę bardzo, mogę sobie teraz jeździć tym autem i nim sobie przeskoczyć na dach. O kurde, o.
No widzowie, a jeśli wasze auto jest do góry, no kurde, do góry, no do góry nogami, bo powtarzam, do góry nogami, no czemu nie chcesz być do góry nogami? <laughs> Wybaczcie widzowie za to, ale o, to teraz, o, i tak jak to mówiłem, jeśli wasze auto jest do góry nogami i chcecie, aby było w normalnej i no, tak jak wam to mówiłem, jeśli wasze auto leży do góry nogami, jeśli chcecie je postawić do pozycji normalnej, to jak przytrzymacie kontrol, to pojawiają wam się takie kropki. <laughs> Mogę sobie za jedną kropkę złapać, pociągnąć za nią i twoje auto tutaj przestawić. A proszę bardzo, a proszę bardzo, proszę bardzo, i moje auto jest już w normalnej pozycji. A jeśli... Ale widzowie, no, ale nie tylko widzowie, bo jak złapię sobie za jedną kropkę, kropkę jeszcze raz i chciałbym, aby ten, i chciałbym wyrwać na przykład tą maskę, to sobie za nią ciągnę, ale jak widzicie, nieważne jak mocno bym ciągnął, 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 to jej wyrwać nie można, bo jak sami widzowie widzicie, tutaj jak za tą kropkę trzymam, to macie tutaj pokazane coś takiego jak strength 30% i możecie sobie tą siłę zwiększać i im większa jest ta siła, tym łatwiej Tym łatwiej jest, widzowie, wyrwać jakąś część. Proszę bardzo, oj, <laughs> oj, o kurde, co ja z tym zrobiłem? Co ja zrobiłem? Jezu, o! Co jest? I co ja zrobiłem? Co to jest? Co ja zrobiłem? Nie, dobra. No. No widzowie, a jeśli chcecie sobie na przykład postawić drugie auto, to klikacie sobie na tak samo jak ja wam pokazywałem, czyli na te pojazdy, na escape i na pojazdy i wybieracie sobie kolejne auto, zaznaczacie je i klikacie umieść nowy i wtedy obok waszego auta pojawi się to. Jeśli, widzowie, jeśli chcecie, widzowie, przyłączać się między pojazdami, to sobie klikacie na tab, a jeżeli chcecie jakieś auto usunąć, to klikacie na escape, później tu na ten klucz i wtedy, widzowie, klikacie na ten kosz na śmieci i wasze auto się naprawił, się, co gadam, usunęło, <laughs> usunęło i teraz, widzowie, i teraz, widzowie, jak sami widzicie, mogę sobie sterować tym autem tutaj, albo może inaczej kierować. Pół. No, a jeśli widzowie chcecie zmienić, no, zmienić tempo, to klikacie na Alt i strzałkę w dół. O, jak widzowie wie, o, jak widzowie widzicie, tempo jest wolniejsze.
Wolniejszy, a proszę bardzo, tutaj nie wiem, czy to widać, ale jest. A jeśli chcecie tempo, a nie, a jeśli chcecie tempo zmniejszyć jeszcze bardziej, to klikacie sobie na Alt i strzałkę w lewo i tutaj widzowie sobie możecie ustawiać to tempo i tutaj mamy <laughs> 1000 razy wolniejszy. Ciekawe, jak to będzie wyglądać. Jak to wygląda? Jo! To nie, nie, nie. A jeśli chcecie sobie to tempo zwiększyć albo ustawić normalne, to klikacie na Alt i strzałkę w prawo. O, i klikacie, o, i sobie, widzowie, klikacie tak długo, aż w końcu <laughs> będzie czas rzeczywisty. A więc, no, widzowie, ja ogólnie myślę, że w tym filmie to widzowie będzie na tyle, no na tyle, a jeżeli filmik wam się podobał, to nie zapomnijcie, aby zostawić łapki w górę oraz subskrypcji na moim kanale. Bardzo mi wtedy widzowie będzie miło. A jeżeli na moim kanale wbijemy 150 subów, to zrobię, widzowie, to zrobię drugą część.
A teraz ja się widzowie z wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmie, na razie, cześć.